Wisła Kraków wygrała w derbowym pojedynku z Termaliką Bruk-Bet Nieciecza cztery do dwóch. Goście wyszli już na prowadzenie w siódmej minucie po strzale Patryka Małeckiego. W dwudziestej dziewiątej minucie na listę strzelców wpisał się Paweł Brożek. Przed zejściem do szatni udało się jeszcze zdobyć Termalice bramkę kontaktową po akcji Bartłomieja Babiarza. Na drugą połowę znów lepiej skoncentrowani wyszli piłkarze Wisły. Już dwie minuty po wznowieniu gry Wolski podwyższył na trzy do jednego. Trzy minuty później rzut karny wykorzystał Sołdecki. Wisła odpowiedziała jeszcze szybciej bramką Boguskiego, który ustalił tym samym wynik meczu.
Chcieliśmy bardzo wygrać to spotkanie i, i takie były założenia, takie były ambicje, żeby pójść na tej fali, która do tej pory, do tej pory była. No, mecz był otwarty. Teraz sobie analizuję i ten mecz mógł zakończyć się, się różnym wynikiem. No ale tak czasem splot takich dziwnych okoliczności powoduje to, że no, no nie da się wygrać po prostu.
Fajnie się mówi po wygranych meczach, no gorzej po przegranych. My przegraliśmy dzisiaj mecz na własne życzenie. Trzy z czterech bramek padły po błędach, jakie w Ekstraklasie nie wolno popełniać. No niestety, myśmy je dzisiaj popełnili. Przeciwnik to skrzętnie wykorzystał i wygrał. Ubolewam, że nie udało nam się tutaj chociaż punktu zdobyć, ale taka jest piłka. No, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Trzeba umieć z tym żyć.
Za tydzień Termalica zagra z Lechią Gdańsk i będzie to niezwykle ważny mecz w kontekście walki o czołową ósemkę w tabeli. Po wczorajszym meczu Słonie plasują się na dziesiątym miejscu. Do ósmej Jagiellonii brakuje im trzy punkty. Trzecie zwycięstwo z rzędu zanotowali koszykarze M U K S osiemnaście jedenaście Unia Tarnów. Tym razem w wyjazdowym spotkaniu rozprawili się z M K S-em Skawą Wadowice siedemdziesiąt pięć do pięćdziesięciu. Koszykarze Muksu zdecydowanie wygrali dwie pierwsze kwarty wynikiem dwa do trzydziestu dwóch i dziewięć do osiemnastu. W trzeciej kwarcie podnieśli się gracze z Wadowic i wygrali osiemnaście do siedmiu. W czwartej padł wynik dwadzieścia jeden do osiemnastu dla Wadowic, jednak to tarnowianie cieszyli się ze zwycięstwa w całym meczu. Najwięcej punktów w tarnowskiej ekipie zdobył Szewczyk i Piska po trzynaście oraz Bogusz dwanaście. Tarnowianie dzięki trzeciej wygranej z rzędu awansowali na czwartą pozycję w tabeli rozgrywek trzeciej ligi.